Arią Ombra Mai Fu z opery Händla rozpoczęto koncert wieńczący Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej, który już po raz 29 odbył się w Tarnobrzegu.
Za nami wspaniałe koncerty. Mogliśmy się spotykać nareszcie w świątyniach tarnobrzeskich. Było to kilka miejsc, także takich nietypowych i takich, które do tej pory nie były właśnie miejscem tych koncertów organowych, jak na przykład Tarnobrzeski Dom Kultury. Oczywiście tradycyjnie zakończeniem festiwalu jest koncert w Zamku Dzikowskim.
Podczas niego przybyli mieszkańcy mogli posłuchać dzieł takich mistrzów baroku i klasycyzmu jak Händel, Mozart czy Vivaldi.
Zaprosiliśmy zespół ze Stalowej Woli, jest to zespół kameralny Contradanza. Jest to takie swoiste podsumowanie całego cyklu koncertów festiwalowych, ponieważ usłyszymy bardzo różną muzykę. Repertuar tego zespołu jest bardzo szeroki, świadczy o szerokich horyzontach muzycznych, ale też i dla widza to jest bardzo duża gratka, ponieważ będzie można posłuchać zarówno takiej klasycznej, tradycyjnej muzyki, jak też i może trochę rozrywkowej.
A zadbali o to sopranistka Joanna Herdzin, pianistka Monika Kuca oraz klarnecista Janusz Turek.